Siemano, witam was w kolejnym odcinku, dwunastego sierpnia. I jesteśmy na moim polu. Ładujemy, rozrzucamy tą kompofarmę, którą e, przywozili mi już w październiku, czy to w listopadzie na początku. Leży tyle czasu, jest bardzo mokra. Co mogę powiedzieć? No dzisiaj zobaczcie, macie Janka. Dużo osób chciało, żeby Janka zaczepić do tego rozrzutnika. No i wam powiem tak. Felgi sięgną. Brat załadował do pełna. Ta kompofarma jest ciężka, powiem wam, że masowo jest ciężka jak obornik, taki przeleżały bydlęcy, a nawet i może bardziej, bo naprawdę jest tak mokra gadzina, że rozrzutnik na kapciach stoi. I zobaczcie, w Janku mamy zbyt słabe opony już, są wiekowe, starte. Jest tutaj trzy bary i zobaczcie, mamy rozrzutnik trzy czwarte załadowany i jest kapeć w John Deere. Druga sprawa, John Deere, yy, zaczep w John Deere prawdopodobnie się zgiął. Prawdopodobnie jest zgięty już. Zobaczcie. Nie wiem, czy on zgiął się tak, czy odgiął. Także no, jest kurde towar. Jak dla mnie jest ok, żeby co roku taki towar mieć, to ja byłbym bardzo zadowolony, bo to, że daję jakąś organikę, to... Ale rozsypuje mi taki drogi towar. To nie usprawiedliwia mnie, aby nie dawać przykładowo e, jakiegoś N P K czy azotu, tak? Ogólnie czy tam P K czy azotu, bo ja daję wszystko tak samo, tylko to dodaję jako suplement, aby polepszyć e, żyzność swojej gleby. Tutaj mamy pole po pszenżycie. Rzepak był ile? Dwa lata temu? Tak, był rzepak, jęczmień, pszenżyto, znowu rzepak, bo nie mam po prostu dzisiaj rzepaku. Działka trzynaście hektarów. Dwa lata temu śmiali się ze mnie, nie, co po niektórzy widzowie, że sieje rzepak na czwartej, piątej klasie. Rzepak wtedy wyszedł prawie trzy i pół tony, czy nawet ponad trzy i pół tony i w tym roku znowu. No i dobra, brat odjeżdża, no powiem wam, no na styk, tam dużo osób mówi, że niedźwiedź by z tym rozrzutnikiem sobie dał radę. No owszem, dałby sobie radę, ale powiem wam, że naprawdę miałby strasznie ciężko. Na niego wchodzi chyba tamtego co najmniej trzy łyżki więcej. Także no, jest co robić. Kubka maleje.
Mało przyjemny widok dla mojego oka, bo chciałoby się jak najwięcej tego towaru, no ale niestety wszystko albo kosztuje, albo trzeba się wymienić za słomę. Także no, sami wiecie, ile dzisiaj transport sam kosztuje, że te ceny tego towaru, czy to z biogazowni, czy jakieś komposty, oborniki, wszystko poszło do góry. To co, no wcale się nie dziwię, same paliwo poszło do góry, tak samo w hodowli ten obornik, no tak samo, no musi być droższy, tak? Kiedyś pamiętam, nikt nie chciał obornika za bezcen, a my też, a koszty wywozu, kurda, to było brać, pamiętam, po dziesięć złotych za tonę oddawali, albo za darmo nawet, ja pierdzielę. Ale to były inne czasy. Były inne czasy, drodzy widzowie, nie było tak kolorowo jak teraz. Wydawało się, że, że wtedy lepiej się żyje, ale było mniej ziemi, było dużo więcej yy, początkowych kredytów, mało ziemi spłaconej, dużo w kredycie, dzisiaj jest część ziemi spłaconej, jest więcej dzierżaw, no i to po prostu procentuje, no nie oszukujmy się, więcej ziemi, większy obrót, zysk jakiś tam jest, nie ma co mówić, że nie, no bo... A tam w komentarzach ci co piszą, że to po prostu, ja po prostu mówię jak jest, a jak to... Ja się nie będę tam szczypał, odpisywał, yy, zniżał do ich poziomów, w ten sposób się wyrażę, bo to nie o to chodzi. Sami jak idą do pracy albo gdzieś jadą, to chcą jak najwięcej zarabiać, a tutaj mówią, że ktoś chciałby jeszcze więcej zarabiać. No pewnie, że chciałbym więcej zarabiać i co? To to nie jest nic do ukrycia, tak? Po to żyję, po to robię, aby zarabiać jak najwięcej, a nie, że jesteśmy łakomi czy nie, yy, nie napasieni, coś w tym stylu. Każdy robi po coś, żeby żyło się lepiej, a nie, że robi dla idei. No jak ktoś robi dla idei, no to nie jest mój problem, albo ktoś się wypowiada w komentarzu, że nie wiemy, co to jest gnój. Ja jeszcze byłem, można powiedzieć, zasrańcem, ale była trzoda, gnoju było, ujebali się chłopaki, ja tam na weekendy pomagałem, no bo ja byłem dzieckiem. I wiem, z czym to się je, ta hodowla. No i gdyby się opłacała, to byśmy dzisiaj dalej ją mieli yy, postawione chlewnie, ale się nie opłacała. No i niestety my nie żyjemy dla idei, żeby robić coś, żeby robić. Po prostu nie, lepiej, lepiej się położyć, położyć, nie no po prostu położyć. Nie, my nie leżymy. Lepiej jest zrobić yy, coś innego, pojechać sobie zimą drzewa ciąć, krzaki, pielęgnować melorację, niż siedzieć w tej oborze i nic z niej nie mieć, tylko no dzisiaj obornik, tak? Dzisiaj w hodowli to jest yy, obornik. Tak naprawdę. I nie wiem, czy też do interesu jeszcze nie trzeba dołożyć, mimo że ten obornik jest.
Także no, każdy ma swoje liczydło. Jedni może mają kalkulator na słońce, ten taki, że jak jest ciemno, to po prostu on nie liczy. No nie wiem, ja nie będę się wypowiadał. Ja robię swoje, rozwijamy się, kupujemy nowe maszyny, ziemię. Czy ja dziś powiedziałem, że się nie opłaca? Tak, kupuję nową ziemię, rozwijam się. Tylko cały czas tłumaczę, że przy tym rozwijaniu yy, nie zostaje dużo, tak? Oczywiście. Tak jak ktoś mi tam napisał, że yy, sprzedaj to, będziesz miał kilka baniek, tak? Tylko że my jesteśmy gospodarstwem rodzinnym, jeden ma to, drugi ma to, jeden ma więcej ziemi, drugi mniej. I to nie jest tak, że sobie można sprzedać, ale po pierwsze, kto robi coś, żeby to potem sprzedać? No dla mnie to jest nieporozumienie. Jakbym miał taki zamysł, że robię, robię i kiedyś to sprzedam, no to ja bym tego nie robił, tylko sobie lubię jeździć traktorem, kombajnem, bym sobie poszedł do kogoś na etat, do pracy, a nie jakiś siup wziół robił. Także takie komentarze moim zdaniem są nie na miejscu. Ludzie są po prostu zawistni i tyle w temacie. A my działamy swoje i niech im no cztery litery rozrywa i tyle. Ja też e, nie jestem żadnym zawistnym człowiekiem. Widzę, jak sąsiad kupił traktor, fajnie, cieszę się, kurwa, mówię, ale zajebiście. Chłopaki się rozwijają, a tutaj wszyscy w koło albo zazdroszczą, albo coś, nie wiem, nie rozumiem tego. Nie rozumiem po prostu ludzi. Taki jest świat i tak naprawdę wam powiem, a nie będę tego mówił, bo jest dużo zwolenników, przeciwników, więc lepiej się nie wypowiadać na, na dane tematy, zachować to po prostu dla siebie. Wracając do tematu, może nie gówna, bo to nie jest gówno. Nawóz można powiedzieć, że organiczny, bo to jest ze słomy, jakieś tam dodatki składnikowe. Rozrzucamy, celuję, tutaj mam na pryzmie około sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt ton, trzynaście hektarów. Więc powinno pójść około towaru gdzieś na ile? dwanaście ton na hektar, tak? Plus minus jedenaście, tak? Dobrze liczę? dziesięć hektarów, dziesięć ton, pięćdziesiąt ton, jakoś dwanaście i pół tony chyba, tak? Nie wiem, muszę policzyć, nie liczyłem nawet. Tak mniej więcej na oko to rozrzucam, brat też na oko. Nie ma żadnej wagi w rozrzutniku, ewentualnej skali. Tam w tym rozrzutniku mniej więcej jest w tej książce. Jaka masa towaru, jakie co tam, no to jaka prędkość taśmy, mniej więcej to ustawić, ale to wiecie, przepływ w traktorze jest każdy inny, więc ciężko jest to wycelować i trzeba po prostu maszynę dostroić do swoich potrzeb mniej więcej, tak?
Za mało źle, za dużo niekoniecznie źle, ale też jest po prostu niedobrze, jak za dużo się daje wszystkiego. Tak samo obornika, bo potem w niedoborach suszy czy tego będzie po prostu ten azot, który w tym jest, będzie palił, tak? Nie oszukujmy się. Trzeba optymalnie, lepiej troszkę posolić, dać mniej. O, ja mam taką zasadę, wolę dać wszędzie po troszkę, jak dać w jednym miejscu nawalić, a w innym miejscu praktycznie nie dać nic. Z takiego wychodzę założenia, że działamy i się nie poddajemy i gdzieś mamy tych, co mówią, że my tylko narzekamy. Będziecie srać dupami, jak w sklepie będziecie zostawiać pół wypłaty. Wtedy się obudzicie, że my mówiliśmy. Ła! Ale załączenie, co? No i dobra. Jesteśmy już u brata na polu. Zrobiłem gdzieś około trzech hektarów. Brat jeździ tam dalej, bo ma większy rozrzutnik za rów, gdzie w tamtym roku gnoju ja woziłem. E, ogólnie całe pole dostało obornik praktycznie. No i dajemy ten kompofarm w ilości gdzieś około, nie wiem, jedenaście ton, dwanaście na hektar. Jest gorąco, ale miniu nie przekracza osiemdziesięciu, więc jest ok. Tata przyjechał do mnie na działkę już tam za rowem, za kanałem. Widać, że się kurzy, talerzuje pumą. Także no działamy, Magnum też e, miesza wapno. Brat Łukasz jeździ, a Nikodem dzisiaj zrobił sobie wycieczkę fertkiem i z rotacyjną na dwa około hektary łąki. Będzie robił siano. A my dajemy dalej do przodu. Jedziemy, niedźwiedzie! Klima działa, lewo, prawo. Jest przyjemnie. Mocno się nie kurzy. Zresztą, co widać po białej koszulce, to jest okej, nie? Że da się.
No i kolejna pierdółka w John Deere, żniwa się przydarzyła. E, nie jedzie do przodu, nie jedzie do przodu ani do tyłu. E, jak się zgasi raz, drugi, no to rewers działa, teraz znowu nie działa, trzeba go kilka razy zgasić, poruszać. Nie wiem, miał ktoś taki przypadek, że rewers nie działa? Zobaczcie, co się z oponami dzieje w Janku. Od tego rozrzutnika. Do Ursusa. Odczepcie się od mojego Ursusa. Także no, jak przestanie wchodzić, to będziemy robić. No na razie udaje się co jakiś czas, no raz na dwa dni się zdarza, że no Janek się zatrzymuje i po prostu jest po, po robocie, trzeba chwilę poczekać. Nie wiem, być może się zmęczył. No coś tam jest, ale co będziesz chciał? Aha. Coś, coś wynajmujesz czy nie? No jedziemy z tematem, brat Łukasz dojechał. No i uprawia, z początku na piachu mu się zapychał wał. Poszedłem, przestawiłem wózek na pozycję. E, obniżyłem, żeby na wózku trochę jechał. No bo wał robi klina, jest sucho, na piachu. No i ten wał się zakleszcza, tak jak się obawiałem. Zobaczymy, co mądrego wymyślimy. Pozdrawiamy Norberta z Agro J D. Yy, zadzwoniłem yy, i napisał mi teraz, bo nie słyszałem w Niedźwiedziu, kilka wskazówek, gdzie zajrzeć, co zobaczyć. Także pozdrawiamy całe Agro J D. Na chwilę Janusz obecną lata, brat odblokował. No coś się dzieje, no po prostu gdzieś usterka już. Traktor, no ma niespełna dziewięć tysięcy godzin, ale już ma kilkadziesiąt lat, bo jest to dwa tysiące ósmy rok, także czternastolatek. Więc gdzieś te kable po prostu się przecierają. No przebieg jest mały. No moim zdaniem takie usterki nie powinny mieć miejsca, bo przebieg jest zbyt mały. Przy dwudziestu tysiącach bym powiedział ok, wszystko może się zdarzyć. Ale tak przy tym niskim przebiegu, no to w C V X-ie takich problemów na chwilę obecną nie ma, a mamy dziesięć tysięcy godzin.
Jasiu, ale idziesz. Wściekły. Powiem tak, robota na dwa rozrzutniki to je robota. Cały przód zagnoiłem dziadkiem już i tam, a tak to jednym chyba nie będzie na sprzedaż. No zobaczymy jeszcze. Zobaczymy na jesień, jak, jaka będzie w ogóle dostępność z towarem. Jeżeli towar będzie niedostępny, będzie towaru mało, no to dziadek pójdzie do sprzedania. Jeżeli towar będzie, to ja go nie sprzedaję, pierdzielę. Apollo! Powiem wam, że jak dla mnie rozrzutnik jest zajebisty. Polski, kurde, na razie naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć. Tak samo mamy tego Piasta R C W, kurde, ile to wapna rozrzuciło. Ale natomiast jak mieliśmy siewnik z Unii, w imię ojca i syna Amba Fatima, do wyjebania był. Koła odpadały. Tata dojechał talerzówką na pole. Gdzie mnie to siejesz? Kurde, nieposionym, ej! To było dawane już na poprzeczce. Także powiem wam, że praktycznie opierdzielimy całą działkę trzydzieści hektarów. Było dwieście dziesięć ton, więc tak wychodzi. jedenaście ton na hektar. No i tam mamy obornika jeszcze około, nie wiem, sto ton, siedemdziesiąt. Więc prawie, że całe pole będzie e, zaopatrzone w materię organiczną. Będzie lepszy efekt, niż jeżeli by słomę zostawiał. Na pewno. Wydajemy. Aj, zakopuje się Magnum na piachu. <laughs> Nie ma odważnika, bo robiliśmy na płytko, łapy opuszczone i brakuje. Będziemy doczepiać e, ten, dokładać odważniki na tylnią oś od pumy. Trzeba zaczepić kloca i brać się za uprawę na głęboko powoli. To się nazywa akcja na wielką skalę.
Dwa rozrzutniki i dwa zestawy agregujące. No i dobra, drodzy widzowie, mamy noc. Słońce zaszło. No i co wam powiem, cały dzień żeśmy w kompofarmie jeździli, ani sznureczka, ani kamyczka, a wjechaliśmy w ten <laughs> zafajdany obornik. To wytrzepałem pięć rozrzutników i po drugim rozrzutniku musiałem sznurki i siatki wyciągać, bo były tak ściaśnione, że niedźwiedź nie mógł kręcić. A na fajrant, o, brat właśnie spycha te sznurki tam pod wierzbę, żebyśmy już e, po prostu tego nigdy nie wciągnęli sobie. Co w pole poszło, to poszło, a co zostało na wałkach, to zostało po prostu odcięte. Flex na baterię robi robotę, natomiast w nowym rozrzutniku, no szkoda tych wałków. Eee, brat nożem wszystko robił, no i co? Zimą się narobiliśmy. Nie wiem, czy widać, tu jest nóż, tu nie ma noża, urwało z całą blachą. Tak samo tutaj, dwa noże nie ma. Trzeba będzie przyspawać tak o, aj, z tymi kamieniami, z tym obornikiem, to wam powiem od kogoś, jak sobie sam nie zrobisz, to to szkoda słów. Także na dzisiaj to tyle. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Miniu chodzi, mimo że plecak nie działa. Szóstka gra. Na razie.